Siemanko, witajcie. Oczywiście naturalnie na rybach, oczywiście nad rzeką. Nad piękną rzeką. Byłem tutaj kilka dni temu, no i się troszeczkę zmieniło. Tak jak wtedy widzieliście, jeszcze nie było żadnych ryb, nie było pokopane, jak to się mówi kolokwialnie. A teraz, co będę dużo opowiadał, chodźcie zobaczyć. Troszeczkę pomajtam kamerą. Zobaczcie, pokażę najpierw lekko palcem. Tak. Tutaj pierwsze gniazdo. Stoją ryby i tutaj wzdłuż stoi kilka pięknych ryb. I oczywiście pięknie kopią. O, ale pięknie ryby, pięknie. Staram się wam je pokazać trochę z góry. Zobaczcie, z daleka widać jedno pięknie pokopane gniazdo. Zaraz troszeczkę podejdziemy. Tam są kolejne dwa gniazda, na których oczywiście stoją ryby. No widzę, dwie kolejne, no. Praktycznie na każdym gnieździe. Zobaczcie, jak to wygląda, jaka jest różnica od ostatniego filmu, jeżeli chodzi o pokopanie gniazd.
Bliżej podać. Coś tam udało się nagrać. I teraz pomyślcie sobie, co byśmy tutaj mieli na Pomorzu, jeśli chodzi o te rzeki, gdyby tym rybom dać tutaj spokój, pobudować tarliska, byłoby po prostu e, no Kanada, Ameryka, ludzie by przyjeżdżali naprawdę to oglądać, bo jest co oglądać. Jest piękny widok, tylko gro ludzi nie potrafi tego uszanować. Taką rybę skłusować z takiego miejsca, jak tutaj jesteśmy, to jest chwila, moment. Wystarczy mieć na jakimś kiju, jak to się mówi potocznie, widły. No i taką rybę po prostu, ona, ona nie ucieka, czasami ją można nawet pogłaskać, można powiedzieć. A już e, na tym odcinku zdarzało się, że był też wielokrotnie e, fazowany. Były ryby bite prądem. No i teraz pomyślcie, gdzie tutaj już dzisiaj przeszliśmy, było piętnaście dwadzieścia ryb, co najmniej, jak nie więcej. I teraz przychodzi jeden facet z przetwornicą, akumulatorem, podbierakiem, wali to wszystko takim prądem, że to wszystko pali mięso, łamie kręgosłupy, zabija na rybek pstrągi, a jak się trafi, to i inne stworzenia, wszystko co żyje w wodzie. Dla kilku kilo mięsa, dla kilkuset złotych. No jest to dramat, jest to po prostu dramat. Powinniśmy wszyscy to doceniać, dlatego ważne jest, żeby wspierać takie organizacje jak Straż, tutaj tym bardziej Dorzecza Parsęty, gdzie w ostatnim czasie zatrzymało dorzecze, Straż Dorzecza kłusowników, którzy pozyskiwali rybę za pomocą prądu, jak i ościeniami. Tym bardziej teraz, gdzie tej ryby jest dużo, kłusownicy wiedzą, gdzie ta ryba jest, lepiej tak naprawdę ode mnie. No i przychodzą, wybijają. No ale każda tutaj obecność będzie powodować, że ta ryba ma większe szanse na przetrwanie. Dlatego warto. Jedziemy jeszcze w jedno miejsce zobaczyć, taki mniejszy ciureczek, ale skoro tutaj jest tyle ryby, to tam mam nadzieję, że też będzie rybka. Lecimy zobaczyć.
Zobaczcie na to tarlisko. To jest rzeczka z wodą, dosłownie w gumowcu, jakby mógł tutaj sobie biegać. Zobaczcie na tarlisko, jak jest pięknie pokopane. Na gniazdo. Było tutaj na pewno sporo ryb. Jedną widziałem, ale nie wiem, czy mi się udało nagrać. Bardzo płochliwa, tylko wyjrzeliśmy i uciekła. Także jedna rybka tutaj była. Jeszcze zejdę kawałek niżej, ale naprawdę tutaj pięknie pokopały. Widać ten kamień taki jasny, przerzucony, widać ten dół tutaj. No i tutaj na takim rowku, bo to trzeba tak nazwać, to oczywiście rzeczka, ale powiedzmy, że to rowek. Skusować rybę to jest po prostu chwila, moment. Gdyby nie straż do rzecza, która bardzo prężnie działa, no to tutaj nawet by nie było to przerzucone, ryby by tylko się pokazywały, od razu by ginęły z tych tarlisk. Zobaczcie, jak to wygląda. Taki rowek. I piękne trocie tutaj wchodzą, odbywają tarło. Zobaczcie, kolejne gniazdo, też jak najbardziej przekopane, z takim trochę mniejszym żwirkiem. Zobaczcie, jak przekopały. Zobaczcie, idziemy cały czas tą rzeczką. No jest piękne, piękne. Jak pomyśleć, że tutaj płyną te wszystkie ryby z morza, wpływają do jednej rzeki, wpływają do drugiej, wpływają do trzeciej. O kurczę, zaraz się utopię. Wpływają do trzeciej rzeki. Docierają aż tutaj, żeby się wytrzeć. I przychodzi jakiś koleś z widłami, nabija i potem smażenie. Toż to jest dramat. Aż łza się kręci wokół, jak o tym człowiek pomyśli i patrzy na tą piękną przyrodę tutaj. Zajechaliśmy jeszcze na ostatnie miejsce. E, pooglądaliśmy, już ciemno się robi. Tutaj ta woda też brudniejsza. No, dwie rybki gdzieś tutaj stały, nie będziemy już im przeszkadzać. Nie będę tam już starał się nagrywać. No i podsumowując temat, co z tymi rybami, co z tym kłusownictwem. No gdyby nie straż do rzecza, która naprawdę prężnie tutaj działa, wiem, że ich chwalę, ale no to się inaczej nie da. Wystarczy spojrzeć na nawet na ich stronę na Facebooka, do rzecza par na Facebooku, do rzecza Parsęty. No i tam jak na dłoni widać ich efekty działania. Dlatego apeluję o wspieranie właśnie takich, takiej straży, o bycie nad tą wodą.
No i co, ja się na dzisiaj już z wami żegnam. Eee, dzisiaj też taki szybki wypad, tego czasu jak zwykle brakuje. No ale co, zostawcie suba, łapkę, jeżeli się podobało. No i czekamy na kolejne filmy, czekajcie, bo na pewno coś się niedługo pojawi. Nara, trzymajcie się, hej.